Razam Beats.
Na dzwonek już wróciłem z tych baletów całonocnych, po otwartych tych baletach.
Razam Beats.
Kolejna kobieta jak żyleta, nachodzi ta rakieta, nachodzi ta kobieta, cię strecha. Walisz drecha, stawiasz sunrise'a i mówisz, jesteś jak z Balantajsa albo z jakiejś innej bajki. Tylko pamiętaj, żebyś miał przy sobie fajki i nadrina, bo bez skurwysyna nie wyrwiesz się nawet gruba świnia. Nie stawiają, na hajsy mają, tylko na wejścia, na bilety, albo nawet czasem uchroniarze. Upadł nieraz na twarz, upadł nieraz, ani nie dwa. Teraz powiem coś wam ja. Na wakacje się planuję wynieść stąd, albo wypierdolić daleko w błąd. Tam, żeby było przez cały rok cieplutko, wiesz. Spontany, wypierdalam daleko pany. Mówię już, jeszcze się nie żegnamy, ale już niedługo zaśpiewamy w takim innym kontynencie. I jak powiedzieć, że nie było tego dane tej mędzie, że on tam pojechał, dlaczego pojechał i wyjebał. Na koniec świata mówisz, z niego zawsze był goniec i zapierdalał, żeby mieć, żeby wiedzieć, że się żyje, a nie stoi pod sklepem i pije. Nie ma na nic, ani na ruchy, tylko prosto do jebanej puchy. Te cwele i cwelusy mówią, że mają już w chuj kapusty, ale chyba nie tuż jest gusty. Jest szósty czy 16? Chuj mnie obchodzi, bo jest 11. To w sumie dzień mój własny, wasz 15 czy 16, mój własny freestyle. Nie na kartce, nie na haju, rymuję z kreskami. Nie tylko z wariatami, popijanymi drinami i szotami. Jak u chemika, cała ta klika popija. A przychodzi nagle Weronika i mówi, co to za klika i wypierdalasz mi tutaj z mojego butika. Bo ja tu usilnie staram się, zasypiam i Znowu ta ekipa zaślepiana, zaślepiana tym, co kowita zeszyta nienagranych dziś pany przeżyta. Dlatego dwa driny trzyma ta wita. Pozdrawia szczyta. Uuu, Jemon.